Nie mają chyba totemu.
Biegnę, biegnę. Jebał czterech, kurwa. Mogło się nagrać.
Ale ja to nagrałem.
Mam cekę, mam cekę.
Nice. <laughs> Mam deto!
Plecak z bra.
A, zarobieni.
من كام سنة وأنا وفي حبك أنا من كام سنة وأنا.
Kurna, mamy przerąbane. Zabiję... Yy... Strzela do ciebie już. Rób ściany szybko. Dobra, nice. Totem, szybko, totem, totem.
User joined your channel.
Ej, Jake?
Nie teraz. No pierdol, pierdol.
Kto to jest NoMercy for Me, kurwa, jakiś?
Nie wiem.
No bo zagrałem na tym przegłos jakiś NoMercy for Me, kurwa, ten sam klan, nie?
To wypierdol mu.
Nie weźmiemy tego, Jake.
User left your channel.
Cicho, zemki pizgiem.
Ale ja nie mam tyle może. Zobacz, ilu ich jest.
Trzech tylko.
Jak trzech? Za skałą się chowają.
A.
Naokoło takiej idę, nie? Jakby.
User joined your channel.
Masakra jakaś.
Ej, Kerry?
No.
Chce ci się wejść na przegłoda?
Zaraz.
Zajebali mi, kurwa, i meteor jeszcze wy...
To jak będziesz, to wejdź tam na dół, jak chcesz.
Dobra.
User left your channel.
Pierdolę. Kropkę na M C, dlatego tak mi to wkurwia.
Zabiłem czterech.
Ja pierdolę, kyr. Tam biegnę już. Nie mają totem jeszcze, no?
Nie wiem.
Spierdalaj, spierdalaj, widzę to.
Ale ja nic nie mam. Nie mają chyba totemu.
Biegnę, biegnę. Jebał czterech, kurwa. Mogło się nagrać.
Ale ja to nagrałem.
Mam cekę, mam cekę.
Nice. <laughs> Mam deto!
Plecak z bra.
A, zarobieni. Ile tu jeszcze itków leży? Zbieram je. Ucieka już, nie? No dobra, zbieraj w sumie.
Tu jeszcze typy, kurwa, jakieś... Nie wiem.
Zbieraj wszystko.
Mam osiemdziesiąt niebieskiego, kurwa, plecak z bobra. Ale żeś ich, kurwa, wyjaśnił. No i carry wielki powrót, ta?
Normalnie. NoMercy come back.
A, budyń. Nie ma go. Tam wyjebał czterech, chuj.
Maskę jeszcze mam.
Tysiąc dał tak, za kamienia. osiemdziesiąt niebieskiego.
No nie, jacyś słabi.
Dał co to temy nie postawili.
No.
Jeszcze wyleciało, kurwa, kogoś z dropa.
Tu coś leży. Ammo. To jest ten.
To ja, to moje.
Twoje. Zbierz się jak masz. Zarąbiście ty.
Od góry?
Tu połóż może z tą ścianą.
Totem jest, nie? Jakby co, tutaj.
Gdzie?
Będę wziąć lepiej.
A.
Kurna.
O.
No raku!
No idzie. Dobra, planting, ale...
Tutaj chcesz plantować?
No nie? Nie mam mod, nie mam modka, nawet nie patrzę, gdzie jest to.
A nie. Ja nie. Ja bym to w inny sposób zaplantował.
To i tak niżej nie ma sufitu, wiesz?
Tak?
No nie ma.
Dawaj tu na ścianę.
To jest jeden sufit.
Na ścianę czy nie?
Wal na ścianę już dla pewności.
Dobra. Tak o.
O. Mi się nie było.
Wydaje mi się, że są dwie.
Ty.
Albo nie.
A, schował.
Pierdolę.
Nie, cicho. <laughs> Nieważne. Nieważne. Nie grałem dawno w hurta, cicho.
Mhm.
Aha, no kurwa. To jest... To jest kurwa śmieszne. Mogłem kurwa od drzwi odpętować, od bramy kurwa nawet.
Easy dwadzieścia, tak?
Ej. Dobry rajdzik, co?
Bardzo.
<laughs> Ej, po co ktoś taką bazę buduje?
A... Daj mi kurwa spokój.
<clears throat> Zmienimy sobie totem, czekajcie.
<laughs> Rozapalisz się, czy nie?
Nie rozwalaj jej.
Dobra.
Przyda nam się.
Kapiecką fiską.
To brak materiałów teraz, czekaj. Brak prawy.
Ten kład ładny jest, nie? Nie spijaj mi go kurwa.
<laughs> Pewno po to pojechało?
Gdzie to auto?
Ja nie wiem gdzie.
Ja nawet nie widziałem, ale dobra.
Ja też nie widziałem.
Przecież...
Widziałem na hangarach, przyjeżdżało.
Tylko słyszałem.
Nikt nie widział pewnie, nie?
<laughs> Jake tylko tam.
<laughs>
Nie, no jechało auto.
Dobra, nie kłam.
Oko.
Aha.
Jest. Dym tam widziałem na hangarach.
Gdzie?
Przejmiemy. Na pewno.
Koguta! Wystaw koguta!
Stoi tam?
Jedź na środku.
Stoi chyba.
Wy...
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wy...
Wystaw koguta. Patrz.
Wystaw koguta na dach.
Idzie typek, przejedź go.
Wystaw krowę.
Dawaj, weź go. Dawaj, dawaj auto. A, ale koła ty.
Kurwa.
<laughs> Ja myślałem.
Kiedy z stekami wysiadł.
Ty masz cyki.
Nieważne, co się będę pierdzielił.
Chodź, Kerry. Siadaj, siadaj. Dawaj, go, go, go.
Przebił im koło, nice.
Ten ich tam sam porobi pewnie. <laughs> Pa.
Easy.
Porobił.
Ja myślałem, że legenda jest.
Macie koła?
No, mówiłem.
<laughs> Czekaj, let's go!
Mówiłem, że White wystarczy wyczyścić.
Siadać, siadać.
Ej, White'ek, ty porobiłeś tych tego. To co wcześniej wjebaliśmy bez ceki do totemu.
Nie wiem.
No, to byli ci.
Kaj, uciekasz. <laughs>
Jebł mu gonga. Nic nie ma.
Macie koła?
To legenda.
Tył. No i jedziemy. Jak się jeździ?
Ty, ty jedziesz, ty jedziesz na, na dwóch kółkach.
Średnio.
Nie mam koła.
Ja mogę koło z bazy wziąć.
Dawaj, jedziemy tak.
Dobra.
<laughs>